Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Wiele wskazuje na to, że Donald Trump planuje kolejny atak w Ameryce Południowej, tym razem atak na Kubę. Natchnęło go do tego skuteczne działanie związane z Wenezuelą. I może na początku kilka słów o tym skutecznym działaniu, bo faktycznie była to niesamowita, jedyna w swoim rodzaju akcja. Kilka miesięcy wcześniej liczni agenci CIA w Wenezueli zbierali wszystkie informacje na temat prezydenta tego kraju i przede wszystkim informacje na temat tego, gdzie nocuje, ale również informacje na temat, jak się ubiera, co je, jakie ma zwierzęta, co jedzą te zwierzęta, nawet takie informacje. Ponadto oczywiście robiono zdjęcia z satelit, zdjęcia z ziemi. Okazało się, Amerykanie się przyznali, że mają jednego agenta w rządzie Wenezueli i po stwierdzeniu, że prezydent Machado będzie nocował w tym konkretnym pałacu, zdobyto wszystkie informacje na temat tego pałacu, łącznie z jego planem, obfotografowano go, zbudowano replikę tego pałacu i parku go otaczającego w Stanach Zjednoczonych i na tej replice komandosi USA ćwiczyli. Później, kiedy zaczęła się już akcja, komandosi zostali jako liczny oddział, nie wiemy dokładnie ile to było żołnierzy, zostali wysadzeni na brzegu i udało im się przedostać niepostrzeżenie do tego pałacu. Otoczyli go, wyłączyli prąd w okolicy i założyli noktowizory i zaatakowali pałac ze wszystkich stron. Opór był bardzo silny, ochrona bardzo liczna. Była formalna bitwa, strzelanina. Po 30 sekundach się zakończyła i wszystko wskazuje na to, że nikt nie przeżył, bo gdyby ktoś przeżył, no to po pierwsze by zawiadomił specjalne służby i komandosi by się nie wydostali z tego pałacu i nie udało im się dostać na statek. No i teraz pozostało im 17 sekund i przez te 17 sekund dotarli do sypialni, w której spał prezydent z żoną i on dopiero się w tym momencie obudził, także ta strzelanina, ciekawe, ze strony komandosów to pewnie były bezgłośne strzały, bo broń była z tłumikami, ze strony ochrony chyba nie.
W każdym razie dotarli do pokoju i prezydent do sypialni, prezydent dopiero się budził. I gdyby się zbudził, gdyby zdążył, to razem z żoną uciekliby do bunkra, specjalnego wewnętrznego w pałacu bunkra, do którego komandosi by się nie dostali. I prezydent z żoną weszli do tego bunkra, ale nie zdążyli zamknąć drzwi, więc zostali złapani i komandosi zaczęli opuszczać pałac. I w tym momencie samoloty, helikoptery zaatakowały obiekty na terenie całej Wenezueli, w tym wiele w pobliżu pałacu. Także raz, że te służby wenezuelskie nie miały informacji o tym, że nastąpił atak na pałac, a z drugiej strony skupiły swoją uwagę na skutkach tego bombardowania, na ratowaniu skóry, żeby nie zginąć. No i w ten sposób cała akcja się udała i tylko kilku żołnierzy było amerykańskich było rannych, jak twierdzi Trump, niezbyt ciężko. No i teraz Kuba. Wenezuela wysyłała olbrzymie ilości narkotyków do Stanów Zjednoczonych. Prezydent Machado szkolił się i przebywał bardzo długo na Kubie, bo to Kuba była takim jest takim rozsadnikiem nie tylko komunizmu, ale również narkotyków, prawda? To cała ta akcja związana z narkotykami, no to z jednej strony wielkie pieniądze, ale z drugiej strony to narzędzie osłabiania Stanów Zjednoczonych, prawda? Bo te narkotyki można dostać wszędzie, masę młodych i nie tylko młodych ludzi od nich się uzależnia. Także jest to działanie takie wrogie i <coughs> zabójcze. I teraz zauważmy tak, że rewolucję na Kubie teoretycznie dokonali komuniści, ale Fidel Castro był wielkim mistrzem loży masońskiej na Kubie, bardzo wpływowym w całym świecie i faktycznie to masoneria dokonywała tej rewolucji. Do dzisiaj jest Uniwersytet Masoński na Kubie, loże się normalnie bez przeszkód spotykają, masoni wydają swoje czasopisma, w tym czasopismo dla dzieci i młodzieży, które dociera do dzieci i młodzieży. No i w 1961 Amerykanie próbowali przejąć Kubę, to znaczy zlikwidować ten ustrój komunistyczny na Kubie, bo wiadomo, że oprócz komunizmu to tam Rosjanie maczali palce cały czas. Kuba by się nie utrzymała bez Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich i krajów satelickich. Kto pamięta PRL, to pamięta, że rynek polski był zalany różnymi wyrobami kubańskimi. Kubańskie pomarańcze gorszych w życiu nie jadłem, one się często nie nadawały w ogóle do jedzenia, były jakieś zdziczałe. Można z nich było wycisnąć sok, ale nie bardzo można było je zjeść, były bardzo kwaśne. Oprócz tego oczywiście wszędzie był rum kubański, zresztą najwyższej jakości, biały i czerwony, 5- i 7-letni. Oprócz tego papierosy, oprócz tego wiele innych wyrobów kubańskich. No i oprócz tego oczywiście pomoc materialna, pomoc w żywności, pomoc w lekarstwach szła cały czas z tego obozu socjalistycznego. <coughs> W 1961 Amerykanie zaatakowali Kubę, była to inwazja w Zatoce Świń, tylko to było bardzo dziwne. Kennedy nie chciał bezpośredniego zaangażowania zbyt wielkiego Stanów Zjednoczonych. W ogóle to jest dziwne, że Kuba się utrzymała i myślę, że utrzymała się tylko dlatego, że była opanowana przez masonerię i że Fidel Castro miał wszędzie chody. W swoim czasie ukazała się biografia żony Mitterranda napisana przez nią samą. I ja korzystałem z tej biografii w kilku książkach o masonerii. Mitterrand był masonem, oczywiście, prezydent Francji, i jego żona napisała, że największym autorytetem dla niego był Fidel Castro i jeżeli miał jakieś problemy, czy nawet nie miał żadnych problemów, to spotykał się z Fidelem Castro, pytał się go o zdanie, konsultował się z nim. No w każdym razie w 1961 ten atak na Zatokę Świń się nie powiódł, to była wielka klęska. Armia, która zaatakowała Kubę, została wzięta do niewoli i później jeńców Kubańczycy oddali za żywność i leki w ilości, w cenie no, wielu milionów dolarów. Ta akcja wyglądała w ten sposób, że Amerykanie zaatakowali Kubę w Zatoce Świń w miejscu oddalonym o ponad 200 kilometrów od Hawany. Koncepcja była taka, tam jest taki rejon, gdzie jest jedno miasto, góry i rzeka oddzielająca cały ten rejon, trudna do przebycia od reszty Kuby. I w tych górach kryli się partyzanci antykomunistyczni. I założenie, i ci, co zaatakowali Kubę w Zatoce Świń, to były głównie oddziały sformułowane z emigrantów kubańskich, więc czysta amatorszczyzna. A oprócz tego byli najemnicy, trudno powiedzieć, jaka była jakość, fachowość tych najemników. I tylko tyle, że uzyskali wsparcie lotnictwa amerykańskiego, które zbombardowało lotniska kubańskie, żeby unieruchomić samoloty, żeby one nie bombardowały tych, którzy zaatakowali Kubę. No i pomysł był taki, że oni zajmą cały ten rejon, w tej stolicy, w tym mieście utworzą rząd, ogłoszą, że Kuba się odrodziła i wtedy poproszą o pomoc Stany Zjednoczone. No i Stany Zjednoczone udzielą tej pomocy, czyli dokona się już normalny desant i komuniści zostaną przegonieni. No i to się całkowicie nie udało i wielka klęska i pytanie też, czy masoni amerykańscy, którzy gdzieś tam byli w armii, wśród tych, którzy decydowali o tym, jak ta inwazja ma wyglądać, czy oni tam nie mieszali, czy nie byli taką piątą kolumną, która miała to zwycięstwo uniemożliwić. No i teraz Trump powiedział, że no, Kubę trzeba by zaatakować, bo to nieporadne państwo, bo tam rządzą staruszkowie, bo to rozsadnik zła. I z tego, co powiedział, wynikałoby, że Kubą dalej rządzi Raul Castro. Bo to było tak, że w roku 2006 Fidel Castro odszedł na emeryturę ze względu na ciężki stan zdrowia. Jeszcze przeżył 7 lat, chyba 7 lat. I władzę objął jego syn Raul Castro, rocznik 1931. I Raul Castro rządził do 2000 Kubą do 2000, formalnie rządził Kubą do 2021 roku. W 2021 roku przeszedł na emeryturę, mając 90 lat. No i teraz ma 95 lat i Ma dobry stan zdrowia, świeżutki, żyje sobie. No i teraz wszystko by wskazywało na to, również z wypowiedzi Trumpa, że faktycznie Raul Castro rządzi Kubą i ci jego współpracownicy z dawnych czasów, a formalnie Kubą rządzi Miguel Diaz 65 lat i rządzi nią niepodzielnie. No i teraz, jeżeli Stany Zjednoczone dokonałyby takiego skutecznego ataku na Kubę jak na Wenezuelę, no to sytuacja w całym obszarze by się zmieniła. I teraz niektórzy mówią, że Trump mówił o pokoju, że likwiduje wojny, a tu sam wszczyna wojnę w Wenezueli, że dalej jest to jeden z lewaków powiedział w telewizji, że dalej Stany Zjednoczone chcą być policjantem świata, że wchodzą tam, gdzie nikt ich nie prosił i nie mają żadnych interesów. To nieprawda. <coughs> Wenezuela, inne kraje Ameryki Południowej wspierane przez Kubę, z Kuby płyną pieniądze, do Kuby pewnie płyną pieniądze też z Rosji, szkolenia i tak dalej. I wszyscy oni działają, starają się działać na szkodę Stanów Zjednoczonych, czyli narkotyki, ale też imigranci, prawda? Wysyłają setkami tysięcy tych imigrantów. Część z nich, jakaś część z nich zapewne no sama z siebie by wyjechała, ale pojechała do Stanów, ale pewnie mieliby kłopoty z przedostaniem się, a tutaj te inspirowane przez Kubę rządy to wspomagają, także w żywotnym interesie Stanów Zjednoczonych jest doprowadzenie do tego, żeby w Ameryce Południowej były normalne rządy, no i oczywiście, żeby te rządy były <coughs> proamerykańskie, bo Ameryka Południowa ma dużo różnych ważnych surowców i one często nie są eksploatowane, bo w tych krajach, gdzie rządzą faktycznie komuniści, no to nie ma pieniędzy na nic, jak to się mówi, gdzie pojawi się, jeżeli komunizm pojawiłby się na pustyni, to by piachu zabrakło. I tak jak w Wenezueli, że w Wenezueli zdecydowana większość złóż ropy naftowej nie jest eksploatowana. No i teraz Amerykanie słusznie mówią, że gdyby wprowadzili swoje firmy i zaczęli wydobywać tą ropę, no to Stany Zjednoczone miałyby ropę, a te kraje miałyby dobrobyt.
I to jest prawda, dlatego że pamiętajmy o tym, że większość złóż norweskich jest eksploatowanych przez Amerykanów, a wiadomo, że Norwegia ma taki budżet, że połowę tego budżetu odkłada i to na konta w Stanach Zjednoczonych jako oszczędności. I opozycja norweska się burzy, dlaczego te pieniądze nie są inwestowane w Norwegii, dlaczego Norwegia nie przygotowuje się do tego, że w końcu się ta ropa wyczerpie, no to wtedy żyłaby z czego innego, a ona odkłada te pieniądze w Stanach Zjednoczonych, co też jest z korzyścią dla USA. W każdym razie działania Trumpa, działania Stanów Zjednoczonych wobec Ameryki Południowej są działaniami w dobrze pojętym interesie amerykańskiego społeczeństwa i amerykańskiego państwa i nie jest to takie działanie typowe dla poprzednio istniejących Stanów Zjednoczonych, że mieszali się wszędzie i we wszystko na zasadzie właśnie takiego światowego policjanta. Dziękuję bardzo.